My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Yo, siemano, siemano, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić nowy modowany strój dla kobiety. Może to nie jest taki modowany w stu procentach, ale są niebieskie joggery unikatowe, więc opłaca się. Tutaj się przełączamy na drugą postać. Pierwsza postać to musi być kobieta, drugi to musi być facet. Tutaj przenosimy sobie level z postaci na postać. Zapisujemy tą postać i idziemy do sklepu. A w sklepie wchodzimy w akcesoria, znaczy w akcesoria, czyli koszulki. I to są designerskie koszulki. I w designerskich koszulkach to jest numer dwa. Na trzydzieści dwa. Potem wchodzimy w shorty. I w shortach to jest numer trzynaście. Potem wchodzimy w buty i to są te buty trampki. W trampkach to jest numer drugi. Teraz jak mamy tu jakieś akcesoria, czyli łańcuchy, kolczyki, te inne, to musimy to wszystko pozdejmować. No i zapisujemy ten strój. Od razu mówię, że ten sposób usuwa właśnie połowę strojów, albo może nawet wszystkie stroje. Więc teraz wchodzimy w kreator i tworzymy wyścig lądowy. Jak nie chcecie usunąć jakiegoś stroju, to po prostu zapisujecie ten strój na jakimś slocie, na którym nie chcecie go usunąć. Tworzymy tutaj wyścig lądowy. Teraz tutaj robimy szczegóły wyścigu, tutaj dajemy jakiś tytuł, fotka i dajemy okrążenie jeden na dwa. Tutaj wyzwalacze dajemy, jedno okrążenie dajemy tylko. I tutaj dajemy te punkty kontrolne i mówię, wyścig musi mieć powyżej kilometra. Może być równy kilometr, ale nie może być mniej niż kilometr. Więc tutaj robimy taki wyścig, gdzie mamy powyżej kilometra. Tutaj stawiamy te punkty kontrolne. No jak postawiliśmy wszystkie punkty kontrolne, to robimy test.
Jeszcze zapraszam do mojej ekipy w G T A Online M K T Miksztynowie. Macie link w opisie. Możecie też wysłać donata, każdy donate będzie pokazany na odcinku. No i tutaj ukończyliśmy ten wyścig. Teraz wchodzimy w wybierz postać, wybieramy postać. Teraz nam się pokazują tutaj postacie dostępne, jakie mamy. Usuwamy tego faceta. Tutaj musimy utwierdzić go tym napisem skasuj. No i teraz jak na, nam przyszły nowe postacie, to klikamy powrót do Grand Theft Auto pięć. Nas odradza w fabule. Jak już, coś, jak już jesteśmy w fabule, to dajemy online i wchodzimy na sesję dla zaproszonych. Teraz tutaj jak nas odrodzi, to zapisujemy ten strój obecny, jaki mamy. I jak nie mamy słuchawki L C D, to musimy się udać do Ammu-Nation i tutaj właśnie kupujemy tą słuchawkę L C D. Potem idziemy do sklepu, kupujemy buty tutaj, buty skate'owskie i kupujemy czarne buty. Potem wchodzimy w topy i to są te topy wyścigowe. I w topach wyścigowych kupujemy tam właśnie tą koszulkę z numerem piątym, bodajże czwartym, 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 sorry. Kupujemy właśnie tą czwartą koszulkę. I teraz wchodzimy w online, akcję i wchodzimy na szemranego glinę. Tutaj też Wam przypominam, że jak będziecie już na tej akcji, to dajemy sobie ubrania posiadane przez gracza. To jest najważniejsze. Zapraszamy do jakichś znajomych albo jakichś innych tam. I tutaj przełączamy właśnie i widzicie, mamy niebieskie joggery, mamy tutaj strój. Tą koszulę taką niebieską. No i teraz nas musi tutaj do akcji wczytać.
No i tutaj nas wczytało. Widzicie, w akcji wchodzimy teraz w styl, akcesoria i dajemy strzałkę w lewo i mamy tutaj słuchawkę L C D. Jak robicie ten strój, to możecie też nawet dać czapkę na tej postaci do usunięcia, wtedy wam też przerzuci modowaną czapkę w kratę. Jak wam się to będzie podobać. Mi się ogólnie to nie podobało, dlatego wam nie pokazałem, ale jak chcecie, to możecie dać. Teraz idziemy do sklepu i w sklepie kupujemy tutaj oddycharkę. Potem idziemy do sklepu z ubraniami i kupujemy hełm kuloodporny czarny, więc jak wam się spodobało, dzięki za oglądanie, yo, siemano.